Siema, dzisiaj jest film z Toki Boki. Sorry za mój głos, ale to jest dosłownie dziesiąta osiem, kiedy ja tu nagrywam, dopiero wstałem i od razu zacząłem dla was nagrywać. Także tak. Ale dobra. Może jakoś ten głos wam nie przeszkadza. Kupujemy najładniejsze ogólnie ciuchy. Bo nie mam nic na chacie i ten po prostu to ma wyglądać. Znaczy tutaj będziemy kupować rzeczy i to ma dwa party, dlatego że jeszcze to będę rozpakowywać w następnym. No także, no tak. Dobra, my lecimy dalej. No, tak, ja mam małe dziecko, no to weźmy to. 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 Dobra, my lecimy dalej. Następnym miejscem jest tutaj, oto takie miejsce, w którym kupujemy na pewno to. Czekajcie, weźmy to house toura. O, które kupujemy na pewno tu, to. I zegar. Jeżeli chodzi o to miejsce, to tyle. Lecimy dalej. Kolejnym miejscem jest to. A ten karton po prostu dam komu innemu. I to. Kurde. Ty bierzesz to. Bierz to. Okej. Czekajcie, bo ja zapomniałem. O. Stąd nic nie chcę. Zaczekajcie, która jest godzina, muszę sprawdzić. Dziesiąta dwanaście u mnie jest.
To pokazuje godzinę, okej. To to po to przyszłem. Po to. A w ogóle weźmy sobie foliówkę, tak ogólnie, bo ja nie mam. Reklamówka jakby. No to. Dobra, weźmy reklamówkę i włóżmy tam te rzeczy. To też pokazuje godzinę. To też weźmy do pokoju tej dziewczyny dużej. No lecimy dalej. I ostatnie miejsce, jeżeli chodzi o miasto, jest tutaj. I zrobimy mini zakupki. Kurde. No. O, dokładam ci to. Spoko. Okej. My lecimy teraz tu. Ja bardzo lubię tą maszynę robić. Kiełbaska. Gdzie jest groszek? Nie tylko tam był chyba. Aha, dobra, nie unikam. O! Jeżeli dla kogoś historyjka jest nudna, to sorry, ale ja jestem naprawdę, no, wstałem dopiero, wiecie, jak to jest dla mnie, nagrywać z samego rana. Ja nie mogę, zjadłem to. Borówkowy dżem tylko mogę z tego zrobić. To dobra, to wezmę jeden, widzowie, zrobię, bo jeden zjadłem ogólnie, to jeden wezmę taki. Po prostu taki. Co dalej? Kurde. O.
Co ja miałem ogólnie dać tam? Zabrakło ser. Ale tutaj tylko dwa razy to weźmiemy. Bo to raczej dla dzieci. Oj. Dobra, płatki. I to możemy stąd wziąć. I tu spakować. Dobra, i teraz czas coś normalnego w końcu kupić. A nie maszynowe. Obiad. Cztery potrzebne mi mięsa sama, nie dwa. Dobra, nieważne. Coś zrobimy. Mięso. Mięso. I najwyżej ktoś zje kurczaka. Burgerki na mięso. Chleb. Winogronko. I to. Dobra, nieważne. Ja już idę do domku. Ja ogólnie zapomniałem, na którym piętrze jest mój dom. Znaczy, na którym piętrze mam kuchnię X D. O, dobra. Odkładam poliwki. Kurde, jak ja mam katar, widzowie.
Dobra. Zegar powieszony. No. No ha, jak ja głupi. Dobra, to co ja za bardzo kupiłem, nieważne. I ogólnie to my polecimy jeszcze na górę, znaczy na drugie piętro na chwilę. Ogólnie to nie wiem, co tu robi ten, który był w więzieniu. Ale trudno. To już w następnym parcie będzie, jak się rozpakowujemy zakupy. Na zbiórka. Ci, którzy wystąpili w tym parcie chociaż na chwilę. Dobra, mniejsza, nie wiem, gdzie jest ten sprzedawca. Dobra, ogólnie to, to zapraszam do następnego parta już jutro. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Pa, pa.